Kaplica Trójcy Świętej na Zamku Lubelskim jest jednym z najcenniejszych zabytków w sztuce europejskiej. Stanowi unikatowe połączenie gotyckiej architektury i bizantyjsko-ruskiej polichromii. Przewodnik multimedialny pozwala na studiowanie dobrze wyeksponowanych detali malarskich kaplicy, a dzięki opcji zbliżeń umożliwia dokładne obejrzenie najwartościowszych fragmentów scen biblijnych.
Dzień dobry, nazywam się Beata Piskorek. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Pod Psem. W dniu dzisiejszym będziemy rozmawiali na temat pseudohodowli. Moimi gośćmi w dniu dzisiejszym są wolontariuszki Fundacji Na Rzecz Ochrony Praw Zwierząt EX LEGE, Aleksandra Lipianin-Białogrzywy i Aleksandra Cieślik.
Dzień dobry.
Będziemy dzisiaj mówiły o interwencji właśnie w pseudohodowli. Najpierw prosiłabym Was, jakbyście powiedziały na temat Waszej nowo powstałej fundacji. Kiedy powstała, jaki jest ich cel, jakie są Wasze osiągnięcia?
Fundacja powstała 24 listopada 2015 roku, czyli tak naprawdę bardzo krótko działamy. Natomiast skupiamy wokół siebie ludzi, którzy od dawna działają, od wielu lat na rzecz ochrony praw zwierząt, prawda? Więc tak naprawdę te nasze działania trwają już wiele, wiele lat. Natomiast pod tym szyldem od niedawna, ale ogólnie energii mamy dużo, chęci i pracy. Między innymi właśnie te psiaki też to są już podopieczni nasi z interwencji przez nas przeprowadzonej.
Właśnie czytałam na Waszym fanpage'u, że macie już ponad 20 podopiecznych, czyli już?
No już tak około 30. <laughs> Tak, ta liczba ciągnie
Ta liczba cały czas rośnie.
Oj, oj, oj.
rośnie, także niestety tak.
Czyli nowo powstała fundacja ma co robić, tak? Niestety. Właśnie dowiedziałam się, że jedną z Waszych ostatnich interwencji było zgłoszenie na temat pseudohodowli.
Bardzo dużo zgłoszeń dotyczy tego typu miejsc. Jesteśmy chyba jedyną organizacją na terenie Lubelszczyzny, która tak naprawdę podejmuje temat zwalczania pseudohodowli. Jest to bardzo ciężkie działanie, tak naprawdę i niebezpieczne, ponieważ pseudohodowcy są to osoby bezwzględne, które za wszelką cenę dążą do zysku i szczęściem zwierząt. Między innymi te właśnie zwierzaki pochodzą z takiego strasznego miejsca, trafiły do nas całą rodziną, czyli razem ze swoim rodzeństwem, mamą i tatą. Bardzo zaniedbane, ich matka przebywała na łańcuchu, miała całą szyję poranioną, prawda? Tu były dosłownie zmiany widoczne, krwawe takie na szyi z powodu obtarcia, tak, z niewłaściwej uwięzi. W listopadzie dosłownie kilkutygodniowe maluszki przebywały w budzie takiej, która naprawdę pozostawiała wiele do życzenia. Zresztą z tego, co się dowiedzieliśmy, część zwierzaków z tego miejsca nie przeżyło, prawda? Sam właściciel tych psów powiedział, że suczka co cieczkę po prostu ma młode.
I no, ich los jest różny, tak?
I sprzedawał je po okazyjnej cenie, prawda?
Oczywiście, to jest zawsze okazyjna cena i
Rasowe szczeniaczki,
Na łańcuchu.
tak.
piękne, prosto z błota i z łańcucha.
Mhm.
Także przerażający jest fakt, że ludzie kupują psy z takich miejsc. W ogłoszeniu dotyczącym konkretnie tych psiaków były zawarte zdjęcia. Zdjęcia, gdzie te szczenięta jadły jakieś zlewki i przebywały w błocie.
Bardzo zachęcające.
Tak, i mimo to ludzie
Sprzedał kilka psów. Zanim myśmy dostali to zgłoszenie, zanim dojechaliśmy, to było też dosyć daleko, ponad 100 km od Lublina. Pojechaliśmy na miejsce. Pocieszający jedynie jest fakt ten, że on miał świadomość, że te psy żyją w złych warunkach i on nam je oddał, prawda? Porozmawiałyśmy długo na miejscu z tym człowiekiem, żeby po prostu nie robił tego typu rzeczy, prawda? Że jest to niezgodne z prawem, że łamie wiele przepisów ustawy o ochronie zwierząt. Wydawałoby się, że zrozumiał, natomiast na pewno będziemy dalej monitorować to miejsce, tak, i sprawdzać, czy wszystko jest w porządku.
kontrolować.
Maluchy się tu dopominają, bo one są malutkie, one mają 2,5 miesiąca, także, że tak powiem, do grzeczności jeszcze im troszkę brakuje.
Ale suczka jest spokojniejsza. Tutaj u mnie na kolanach gościmy suczkę.
I szukają domu obydwa te psiaki, także i ich rodzice.
Oczywiście.
A odebraliście również rodziców, rozumiem, tak?
Tak, tak. Ogólnie no wiadomo, że w tego typu miejscach nie wolno zostawić psów, z tego względu, że to matka przede wszystkim jest zarobkiem dla takiego człowieka i ona właśnie co pół roku rodzi szczenięta.
No nie, no nie. Mhm.
Także Sunia jest bardzo fajna, przebywa w domu tymczasowym, ma świetny charakter, jest bardzo grzeczna, posłuszna. To młoda suczka, ona ma 2 lata. Także myślę, że ktoś, kto ją adoptuje, oczywiście będzie wysterylizowana przed adopcją, będzie miał wspaniałego przyjaciela.
Powiedzcie mi teraz, bo bardzo dużo osób mnie również pyta, gdzie zgłosić tego typu pseudohodowle? Ludzie się boją, że sąsiad w piwnicy, sąsiad w garażu ma pseudohodowlę. Do kogo takie sytuacje można zgłaszać?
Znaczy, ogólnie tak naprawdę organem, który powinien zajmować się pseudohodowlami, jest policja. Natomiast jeśli mamy też jakieś dodatkowe informacje, nie wiem, z jakichś powodów nie wiemy do końca, gdzie to zgłosić, warto odezwać się do lokalnej organizacji. Niestety no, nasza organizacja w związku z tym, że jest organizacją młodą, po prostu nie ma środków finansowych i mimo szczerych chęci my nie jesteśmy w stanie jeździć na każde zgłoszenie, w związku z tym kierujemy takie osoby na policję, prawda?
Mhm. Mhm.
Natomiast no, staramy się...
Znaczy to można zgłosić anonimowo, bo z tego co wiem, to sąsiedzi się boją, że jakaś tam konsekwencje z tego tytułu będą mieli.
Znaczy na pewno zgłoszenie, które poparte jest imieniem i nazwiskiem, jest bardziej wiarygodne, prawda?
Mhm.
I jednak same zeznania w późniejszym okresie, kiedy ta sprawa trafi do prokuratury, prawda, są bardziej cenne i treściwe i jest większa szansa na to, że ten sprawca zostanie ukarany.
Mhm. Mhm.
Natomiast my też jako organizacja nie jesteśmy w stanie wszędzie jeździć na anonimowe zgłoszenia, bo one po prostu często okazują się fałszywe.
Natomiast no, w miarę możliwości, mówię, staramy się reagować.
Dopominają się uwagę.
Tak, chciałyby pobiegać troszeczkę. I na pewno nie może być tak, że dzwonimy na policję, oni nas odsyłają, mówią, że nie przyjmą zgłoszenia, bo oni są od zwierząt. To nieprawda. To nie znaczy, że nie są od zwierząt, prawda?
Że nie są.
Tylko są od ludzi. Więc to jest nieprawda. Ustawa o ochronie zwierząt jasno mówi o tym, że również właśnie policja ma dbać o zwierzęta. Organizacje wszystkie społeczne są tak jakby organem pomocniczym jedynie, który może pomagać i robi to w miarę możliwości.
Mhm.
Warto też, jeżeli zgłasza się na policję, zapytać się na przykład, kiedy mogę oddzwonić, aby upewnić się, czy zareagowali Państwo w tej sprawie.
Tak, podjęli interwencję. Mhm.
Tak, na przykład zadzwonić przypominająco za kilka dni, dopytać się, po prostu w pewien sposób nakłonić policję do faktycznej ingerencji.
Do działania. <clears throat> Rozumiem. A powiedzcie mi, bo z tego co wiem, pomagacie zwierzętom, ale ostatnio też doszły mnie słuchy,
Puścił najwyżej.
że pojechałyście na interwencję i zobaczyłyście, że w warunkach biedy, nędzy żyje mężczyzna, któremu też z chęcią udzieliliście pomocy.
Znaczy ogólnie, no my jesteśmy ludźmi, tak?
Mhm.
Więc to nie jest tak, że mamy jakieś klapki na oczach i pomagamy tylko zwierzętom.
Mhm.
Ogólnie nasi wolontariusze włączają się do wielu różnych akcji, które mają na cel pomoc ludziom, tak?
Mhm.
Organizujemy różne zbiórki dla dzieci, dla osób, nie wiem, ubogich.
Mhm.
Tak samo właśnie tutaj, bo przypuszczam, że chodzi o człowieka z ruin.
Tak, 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 tak.
Starszego pana, który ma bardzo dużo zwierzaków i no, powiedzmy, pojechaliśmy, zobaczyliśmy to, co zobaczyliśmy, więc no nie mogliśmy tego też tak zostawić.
Mhm. Mhm. Zostawić. Mhm.
Masa zwierząt do sterylizacji, tak? No i wtedy taki trochę no, patowa sytuacja, nie mamy za co. No ale mimo wszystko, jeżeli zostawimy je na następne kilka miesięcy, będzie ich po prostu kilka razy więcej, prawda?
Mhm.
Więc wtedy się sprężamy, tak naprawdę nawet środki wśród wolontariuszy w tej chwili po prostu zbieramy i sterylizujemy te zwierzęta, no bo to jest podstawa działań w tej chwili.
Zgadza się. Mhm. Mhm. I chcecie mu pomóc. To jest bardzo zaszczytne działanie, bo mi wielokrotnie zarzucano, że ja skupiam się pomocy tylko zwierząt, a nie pomagam dzieciom czy ludziom.
Dokładnie.
Także na waszym przykładzie można powiedzieć, że pomoc również kierowana jest do osób potrzebujących, prawda?
Dokładnie. Ktoś te psy przecież odchowuje, tak?
Tak.
Więc jeżeli widzimy, że człowiek jest dobrą osobą, no i faktycznie ma problem, nie ma środków do życia, ale no kocha te zwierzęta, no dlaczego mu nie pomóc? Tylko tak jak Ola powiedziała, niestety jesteśmy fundacją, która dopiero się wybija, więc no nie mamy środków takich jak duże fundacje, dlatego oczywiście prosimy o wsparcie. Jeżeli ktoś ma ochotę nam pomóc, no to Fundacja EX LEGE wystarczy, że wpisze w wyszukiwarce namiary dla nas, <laughs> namiary do nas, więc zachęcamy do pomocy, bo to jest naprawdę bardzo ważna kwestia.
Google. I tam? Mhm. Mhm. I tam można znaleźć numer konta, na które prosilibyśmy o wsparcie finansowe, żebyście mogły dalej realizować swoje działania, tak?
Tak.
Z tego co wiem, poszukujecie również wolontariuszy i domów tymczasowych.
Oczywiście.
Domy tymczasowe to jest bardzo ważna kwestia, ponieważ my tak naprawdę opieramy swoją działalność na domach tymczasowych. Zwierzęta, które są odbierane od nas z interwencji, no nie trafiają do schroniska, tylko po prostu trafiają do kliniki, aby wydobrzyć, albo od razu do domów tymczasowych. I dlatego bardzo ważna jest właśnie taka ciepła posadka, taki ciepły kąt dla tych zwierząt, żeby mogły w spokoju dojść do siebie, socjalizować się, no i znaleźć dobry dom stały.
Mhm. Mhm. Kochający dom. Mhm. Ile tych psiaczków odebrałyście z tej interwencji?
Z tego co pamiętam, było to 5 szczeniaków i 2 dorosłe psy.
To są chyba pieski w typie Labradora, tak? Z tego co...
Tak.
W typie, tak.
W typie, wiem, w typie, wiem, rozumiem.
Także gwarancji, co z nich urośnie, no my nie zapewniamy, prawda? Natomiast no, w tej chwili, że tak powiem, wszystkie cechy rasy przejawiają i odnośnie wizualnego tutaj, że tak powiem, wizualnej prezentacji, jak i cech charakteru, tak?
Charakteru, tak?
Także będą to psy aktywne, więc osoby, które zdecydują się przygarnąć takiego zwierzaka, muszą się liczyć z tym, że to jest naprawdę pies, który wymaga cierpliwego opiekuna, który długo dojrzewa i dosyć dużo się bawi, co widać chyba na tle studium właśnie.
Tak właśnie.
Wszystko się tutaj rusza.
Tak, Sunia tutaj krąży nam pod nogami cały czas i po prostu pokazuje to, co potrafi zrobić szczeniak, tak?
Wszystko się...
Także z tym się trzeba liczyć.
A jakie trzeba warunki spełnić, żeby od państwa wyadoptować pieska?
Przede wszystkim trzeba być rozsądnym opiekunem. To jest najważniejsza sprawa. Prosimy o uzupełnienie ankiety przedadopcyjnej, wtedy jesteśmy w stanie, <laughs> śmiśku, wtedy jesteśmy w stanie dobrać odpowiednio zwierzę, prawda? Mamy ten, tak, że tak powiem, plus, że zwierzaki przebywają w domach tymczasowych, więc znamy je i potrafimy je dopasować do konkretnej rodziny. I wtedy powiemy, na przykład, czy ktoś lepiej, żeby wziął starszego psiaka, czy takiego, który lubi dzieci, prawda? Czy na przykład takiego, który jest właśnie żywiołem.
Mhm. Mhm.
I wtedy po uzupełnieniu takiej ankiety przedadopcyjnej nasi wolontariusze kontaktują się z tą osobą, jest wykonywana wizyta przedadopcyjna i dochodzi do adopcji.
Mhm.
Podpisujemy umowę, która, jeśli jest to zwierzę w młodym wieku, szczeniak czy kociak, zobowiązuje się do sterylizacji w odpowiednim wieku zwierzaka.
Podpisanie umowy. Mhm. Mhm.
To jest taki no, naprawdę bardzo ważny punkt. Natomiast zwierzęta dorosłe staramy się, żeby po prostu były już po zabiegach sterylizacji czy kastracji.
Rozumiem. Czy tak, przepraszam.
Sterylizacja i kastracja to są naprawdę bardzo ważne zabiegi, bo tak naprawdę nie byłoby tych wszystkich bezdomnych szczeniaków wyrzucanych w lasach, znalezionych w rowach, gdyby ludzie sterylizowali i kastrowali zwierzęta. Niestety na wsiach no, mamy świadomość, że sytuacja jest jaka jest, ale wydaje mi się, że im więcej jest ludzi, którzy pomagają zwierzętom, im więcej mówi się o tym, to tym większy ma to skutek i tym więcej po prostu będzie sterylizacji, będzie kastracji.
Mhm. Szanse.
Raz na jakiś czas też są organizowane w różnych miastach czy gminach akcje bezpłatnej sterylizacji i też warto się za tym rozejrzeć.
I tu właśnie chciałam wspomnieć, bo nasi wolontariusze napisali projekt Zwierzę Lublin I te sterylizacje będą, także tak, cieszymy się bardzo, bo to jest wielkie osiągnięcie.
Chciałam właśnie o tym powiedzieć, tak.
Dwa projekty właśnie, projekt mały i projekt duży przeszedł, projekt mały, tak, Kasi Drelich też i nasz
Mhm. Mhm. Gratuluję, gratuluję. Sama głosowałam na wasz projekt.
Ja też.
duży, <laughs> także wszyscy chyba głosowaliśmy, prawda?
<laughs>
I nasz projekt też właśnie udało się, więc będą to sterylizacje i właśnie kotów wolnobytujących, jak i zwierząt, które mają właścicieli. Także to jest bardzo ważne, że po prostu bezpłatnie będzie można wykonać ten zabieg.
Bardzo ważne.
Nasz projekt obejmował również znakowanie zwierząt, co dla nas jest bardzo ważne, bo o tyle jeśli na przykład ktoś ma zaczipowane zwierzę, to też na ulicy nie możemy tego chipa sprawdzić, prawda?
Tak. Mhm.
Taka szara osoba tego nie zobaczy.
Mhm.
Natomiast adresówki też będą w tym projekcie uwzględnione, tak, że zwierzęta, które zostaną wysterylizowane, dostaną adresówkę.
Hmm? Też? No proszę.
Tak, ty też dostaniesz, jak będziesz do domu. <laughs> I to jest taki plus, że wtedy, kiedy spotkamy jakiegoś zwierzaczka bezdomnego, no to możemy zadzwonić od razu i on uniknie tak pobytu w schronisku, tylko trafi bezpośrednio do właściciela.
Sprawdzić. Mhm. Mhm. A od kiedy ta akcja ruszy z tą sterylizacją?
Myślę, że to może być kwiecień.
Kwiecień?
Około kwietnia, tak. Jeszcze trwają te wszystkie formalności ze strony Urzędu Miasta.
A czy już wiadomo mniej więcej, w jakich miejscach te zabiegi będą? Czy jeszcze nie?
Będą to dogodne lokalizacje, tak naprawdę na każdym osiedlu pojawi się punkt. To będzie zależało od tego, jakie gabinety weterynaryjne przystąpią do przetargu, natomiast wstępnie zaplanowane około 15 lokalizacji na terenie Lublina, także nie będzie wymówki, że jest za daleko dojechać.
Aha, czyli to będzie na terenie Lublina tylko i wyłącznie.
Tak, bo to jest projekt Budżet Obywatelski Miasta Lublin.
Tak, tylko i wyłącznie.
Aha, i tylko psy posiadaczy mających adres zameldowania w Lublinie mogą być.
Tak.
Psy i koty, rozumiem, tak?
Tak, tak. Psy i koty z terenu miasta Lublin.
Aha. Co wam mogę jeszcze życzyć? Dużo, nie wiem, fundatora? Nie, sponsora.
Fundatora już mamy. <laughs>
Sponsora, przepraszam.
<laughs> Fundatora mamy, tak, który nas wspiera na co dzień, natomiast <laughs> tak, serdecznie pozdrawiamy.
Sponsora, miałam powiedzieć sponsora. Pozdrawiamy fundatora. <laughs> Bardzo serdecznie pozdrawiamy fundatora.
Natomiast jeśli chodzi o to, tak naprawdę życzymy sobie przede wszystkim mniej pracy,
No, każdy by sobie tego życzył.
wsparcia w każdej formie, bo nie tylko pieniądze są ważne, chociaż bez nich wiadomo, że też jest ciężko działać.
Wolontariuszy.
Tak, wolontariuszy. Na pewno też z takich ciekawostek można nam przekazać na przykład jakieś dary rzeczowe na aukcję, czy obraz, może ktoś na przykład maluje, tak.
Też? Też?
Rękodzieło jakiekolwiek.
Tak, dokładnie. I tego typu rzeczy też spożytkujemy po prostu dla dobra zwierząt i wystawimy na przykład na aukcję, prawda?
Rozumiem, rozumiem. Co wam jeszcze?
Karmę można też przekazać.
Aha, A jeszcze chciałam dodać, bo z tego co wiem, oprócz tego, że jeździcie na interwencję bardzo skuteczną, prowadzicie też szkolenia w przedszkolach, tak?
Mhm.
W szkołach?
Tak.
Akcje edukacyjne różnego typu, dokładnie, dokładnie.
Tak, akcje edukacyjne, tak.
Staramy się szerzyć tę świadomość wśród najmłodszych, ponieważ no, tak naprawdę za 10-15 lat, kiedy już ci młodzi, bardzo młodzi ludzie wyjdą ze szkoły, tak i założą własne rodziny, będą też chcieli mieć zwierzęta, żeby po prostu mieli świadomość, jak je traktować.
Szanowały. Mhm.
I może nawet uczyć swoich rodziców, jak traktować poprawnie psy i koty.
Ja uważam, że to bardzo dobre, bo od młodszego, prawda, trzeba od zalążka nauczyć, tak, szacunku dla zwierząt.
Czyli skrupka za młodu.
Nie wiem, co mogę Wam życzyć na koniec? Mniej, mniej tych interwencji, tak? Mniej, mniej bezdomnych psów, chociaż wiem, że to świadomości.
Na pewno. Może więcej świadomości ludzi.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Wam serdecznie, że przyjęłyście zaproszenie do mojego programu, a Państwa zapraszam na kolejny program za tydzień.